Armageddon. Planeta należąca do Imperium Ludzkości w dalekiej przyszłości Warhammera 40 000. Jest to duża planeta składająca się z oceanów, pomniejszych kontynentów biegunowych i jednego wielkiego równikowego, pangeicznego kontynentu. Jest to planeta klasyfikowana jako imperialny świat Ul, wysoko przeludniony industrialny hub. Powierzchnia planety to jałowe, żwirowe pustkowia, toksyczne bagna oraz niebezpieczne dżungle pomiędzy Armageddon Prime a Armageddon Secundus. Powietrze planety jest na wieki zatrute licznymi truciznami wylewanymi z odpływów fabryk i ich kominów przemysłowych. Tysiące fabryk zbrojeniowych pokrywa całą planetę, w której pracują miliardy ludzi zamieszkujących przeludnione miasta kopce, olbrzymie metropolie zorganizowane w pionowy system, wzbijające się od wielu podziemnych pięter aż po najwyższe szczyty klasy rządzącej, wysoko ponad chmurami planety. Społeczność planety to w większości klasa średnia techników, inżynierów oraz biedota żyjąca w podziemiach miast kopców, żyjąca z resztek górnych pięter. Przestępczość na planecie jest duża, a w każdym mieście kopców wykształcił się skomplikowany system mafijny. Każde miasto kopiec jest rządzone przez swoich lordów z najwyższych pięter, ale tylko w teorii, bo w praktyce na Armagedonie rządzą gangi miast kopców. To one kontrolują handel i produkcję. Armageddon jest ważną planetą Imperium. Ten jeden świat samodzielnie produkuje takie ilości imperialnego sprzętu, jak inne systemy produkują razem wzięte. Co każdy terrański rok planetę opuszczają transportowce z tysiącami czołgów Leman Russ, artylerii Basilisk, transportowców Chimera czy rakietnic Manticora. Ta jedna planeta może zaopatrzyć dziesiątki imperialnych regimentów i logistycznie zabezpieczyć całą kampanię wojenną. Jakby tego było mało, planeta znajduje się w wyjątkowo strategicznym miejscu, w centralnym, imperialnym segmentum Solar. Przez jej układ słoneczny przebiegają szlaki podróży na Świętą Terrę oraz do segmentów Pacificus i Obscurus. Armageddon w związku z tym stał się łasym kąskiem dla wrogów Imperium. Toczyło się na nim wiele pomniejszych wojen oraz rajdów, ale jak dotąd tylko dwie wojny były aż tak apokaliptyczne, by dorównać imieniu planety. Pierwsza wojna o Armageddon, zwana też Inwazją Gniewu, była gigantyczną inwazją demonicznych sił boga krwi Khorna, prowadzonych przez jego czempiona, demonicznego prymarchę Angrona, na czele jego Marines, berserkerów pożeraczy światów. Inwazja Gniewu odbyła się prawie pół tysiąca lat temu i została odparta dzięki bohaterstwu Szarych Rycerzy, specjalistów do walki z demonami, którzy przepędzili prymarchę Angrona do osnowy.
Wiele set lat później Armagedon stał się celem wielkiej, niemalże religijnej krucjaty zielonoskórych. Wielkie okrowe Ła napadło Armagedon w drugiej wojnie o Armagedon. Orkowie i zniszczyli i splądrowali planetę, prowadzeni do walki przez arcyherszta, proroka Gorka i Morka, potężnego Ghazghula Mak-Urak-Trakę. Wojna ta była niezwykle krwawa i orkowie zmusili obrońców do wojny oblężniczej miast kopców, w dużej mierze dzięki niekompetencji planetarnego gubernatora Hermana von Straba. Jednakże w końcu zostali odparci, gdy na pomoc planecie przybyli kosmiczni Marines, krwawe anioły, ultramarines i salamandry, wypędzając orków z planety. Obok mistrza krwawych aniołów, Lorda Dantego, wielkim bohaterem drugiej wojny, zwłaszcza w oczach populacji planety, był stary komisarz Yarrick. Ten oficer, który dopiero co miał przejść na emeryturę, stawił czoła osobiście orkom, tracąc rękę i zastępując ją orczymi szponami, sam stał się postrachem zielonoskórych, organizując doskonałą obronę, a w oczach Ghazghula Traki stał się jego osobistym nemezis. Ghazghul Mak-Urak Traka i jego Ła zostało wypędzone z Armagedonu w 943 M41. Jednakże orkowy arcyherszt nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Być może Ghazghul uznał to za kwestię osobistego konfliktu z Yarrickiem, podbój Armagedonu, być może to jego tajemnicze wizje Gorka i Morka nakłaniały go do kolejnej inwazji. A może to w samej planecie tkwiła jakaś tajemnicza siła, która przyciągała do siebie zielonoskórych. W każdym razie wszyscy wiedzieli, że Ghazghul Mak-Urak Traka powróci. W celu obrony Armagedonu dzięki wysiłkom komisarza Yarricka i jego negocjacjom z gangami miast kopców powołano wspólne planetarne regimenty Gwardii Imperialnej, zwane Stalowymi Legionami. Ci żołnierze byli hardymi weteranami zarówno walki w miastach i miejscach industrialnych, jak i na surowych pustkowiach planety. Doskonale znosili trudy walki w toksycznej atmosferze planety, będąc dobrze wyekwipowani w maski gazowe i swoje charakterystyczne, ochronne musztardowe mundury. Byli to specjaliści wojny pancernej i manewrów piechoty zmechanizowanej. Oprócz tego zwiększono liczebność pułków planetarnego PDF-u, zwiększono patrole kosmiczne wokół planety oraz stworzono kosmiczne pola minowe. Coś, co dzisiaj nazywamy trzecią wojną o Armagedon, poprzedziło wiele pomniejszych starć. Po pierwsze, po powierzchni planety przez pół wieku od ostatniej wojny wciąż grasowały bandy zielonoskórych. Wiele zasuwało swoimi furami po pustkowiach między miastami kopcami, a wielu skryło się w centralnym paśmie dżungli kontynentu, skąd dokonywali rajdów na traktaty handlowe. Do wybicia orków z planety powołano specjalne korpusy, na czele których stanął generał Kurow, weteran Gwardii Imperialnej, bohater obrony miasta kopca Tartarus.
Tymczasem w systemach obok orkowie dokonywali swoich ataków. Zniszczyli bazę na planecie Buka 3, opanowali świat agrarny Chigon 17, a na planecie Piscina 4 Ghazghkull osobiście stanął do walki z mistrzem trzeciej kompanii kosmicznych Marines Mrocznych Aniołów, Belialem. Mroczne Anioły obroniły się na Piscinie 4, a Belial za swoje zasługi został mistrzem Skrzydła Śmierci. Wszędzie tam, gdzie orkowie atakowali, Armageddon urządzał prewencyjne interwencje swoich sił, w tym kluczową prowadzoną przez komisarza Yarricka, geniusza w walce z zielonoskórymi, w bitwie o planetę Golgota. Był to górniczy świat, kluczowy dla obu stron do produkcji amunicji i broni. Yarrick poprowadził natarcie pancerne superczołgów Baneblade, jednakże wpadł w zasadzkę klanu Wrednych Słońc. Siły imperialne zostały pokonane, a komisarz Yarrick pojmany. Następnie Yarrick i jego współtowarzysze byli torturowani przez orków i wyśmiewani, zwłaszcza Yarrick, jako ten, który pokonał ich na Armagedonie, był szczególnie prześladowany. Mimo to stary komisarz nie stracił ducha, a po kilku tygodniach poprowadził rewoltę jeńców przeciwko orkom. Rewolta była bardzo skuteczna, jednakże Yarrick został ponownie pojmany. Wtedy jednak odzyskał swój mundur i swoje bioniczne cybernetyczne ramię, a Ghazghkull oznajmił, że wypuszcza go wolno, gdyż żaden inny człowiek nie przysposobił mu tyle dobrej zabawy i dobrej bitki. Ghazghkull nakazał Yarrickowi przygotować się do jego przybycia na Armageddon. 57 lat po II wojnie Armageddon sondy systemu planety zarejestrowały olbrzymią, największą w obecnej historii Imperium flotę inwazyjną orków zmierzającą na planetę. Rozpoczęła się w 998 M41 trzecia wojna o Armageddon. Z początku obronna bitwa kosmiczna szła na korzyść Imperium. Imperialne okręty łatwo niszczyły prymitywne orcze statki, a ich dowódcy górowali nad zielonoskórymi taktyką. Niestety orkowie również taranowali wrogie statki. Taktyka ta prymitywna, jednak w orczym kontekście skuteczna. Przewaga zielonoskórych w kosmosie wynosiła 6 do 1. Orkowie mogli zastąpić swoje statki, imperialni nie. W końcu admirał Parol, nie chcąc stracić całej floty, wydał rozkaz do odwrotu. Zaraz potem orkowie zaczęli niszczyć pola minowe sprowadzonymi na orbitę planety asteroidami. Niektóre te asteroidy miały w sobie wydrążone wielkie sieci korytarzy, a uzbrojone były tak, że przypominały kosmiczne stacje bojowe. Desant na planetę stał otworem. Po kilku tygodniach bitwy kosmicznej niebo nad wszystkimi kontynentami Armagedonu zaroiło się od oparów z silników orczych lądowników i transporterów spadających na planetę w asyście planetarnej salwy laserowej i plazmowej.
Siły broniące planety były gigantyczne. Miliony żołnierzy planetarnego PDF-u oraz regimentów Stalowego Legionu były wsparte przez Legion Tytanów oraz aż 20 zakonów kosmicznych Marines. Mimo to orkowie wszędzie przytłaczali swoją liczebnością i wytrzymałością, przeżywając strzały i ciosy, które zabiłyby dowolne inne stworzenie, ale nie orka. Wraz z inwazją z kosmosu na tyłach imperialnych sabotaży dokonywały orcze plemiona, które się ukrywały w dżunglach, górach i pustyniach planety. Wszystko to zostało skrupulatnie przygotowane przez ostatnie 50 lat przez bossa Snikrota, który pół wieku uniknął wyeliminowania swoich sił po ostatniej wojnie. Orkowie zyskali swoje przyczółki i sprowadzili na planetę ciężki sprzęt, potężne potwory i bestie oraz gigantyczne mechy dorastające wzrostem do tytanów imperialnych, garganty. W przestworzach toczyła się zacięta walka między imperialnymi pilotami a orczymi szwadronami, a na jałowych pustyniach odbywały się wielkie starcia pancerne Stalowego Legionu z orczymi motorami i ciężarówkami. Kosmiczni Marines wszędzie tam, gdzie stali, bronili swoich punktów, jednak orków było zwyczajnie za dużo. W końcu zaczęły padać miasta kopce. Najpierw kopiec Acheron, a potem kopiec Volcanus. Ku przerażeniu obrońców okazało się, że mają zdrajcę w swoich szeregach. Przytłoczony tak wielką inwazją orków, gubernator planety, niesławny Hermann von Trapp, złożył lenno orkom, oddając planetę i jej populację w niewolę zielonoskórym w zamian za zachowanie życia i posady. Wsparł on orków licznymi kodami informatycznymi do otwierania tajnych przejść, bram czy barykad w miastach kopcach. Ogromnie zasabotowało to wysiłki wciąż lojalnych obrońców, którzy poczęli się wycofywać z otwartych terenów, by zabezpieczyć nagle dziurawe jak sita miasta kopce. Imperium osiągało lokalne sukcesy taktyczne. Armie Mechanicus, Skitarii pokonały natarcie orków na równinie Antrantu, a tytany wszędzie tam, gdzie maszerowały, tam niszczyły całe zastępy zielonoskórych. Jednakże strategiczne siły imperialne były przytłoczone i wciąż musiały się cofać i ograniczać się do niewygodnej walki miejskiej w miastach kopcach. Ghazghkull MacUrak Traka był niezwykłym przeciwnikiem. Był naprawdę inteligentny jak na orka, potrafiąc wymyślać skrzętne plany i taktyki. Jednakże przede wszystkim zarażał on swoje armie niesamowitą werwą i gorliwością, jeszcze bardziej motywując do walki już i tak niezwykle wytrzymałych zielonoskórych. Gdy na planecie trwała surowa wojna, na orbicie flota admirała Parola próbowała utrzymać kanały komunikacji z planetą, by ta nie została odcięta od wsparcia. Dzięki temu docierały nowe armie wsparcia, nowe oddziały Skitarii Mechanicus, nowe regimenty Gwardii Imperialnej czy nowe zakony kosmicznych Marines, w tym krucjata zakonu Czarnych Templariuszy. Jednym z kluczowych miejsc ich działań miał okazać się kopiec Hellsreach, gdzie obroną kopca dowodził kapelan Grimaldus.
Obrona Hellsreach stała się wielkim świadectwem ofiary krwi żołnierza rasy człowieka oraz bohaterstwa kosmicznych Marines Adeptus Astartes. Przytłoczeni obrońcy Hellsreach dzielnie trwali w obronie dzięki żarliwym mowom i przykładowi płynącym od kapelana Grimaldusa i jego Marines, czarnych templariuszy. Mimo przełamania obrony i wtarcia się orków do miasta, żołnierze dzielnie bronili każdej ulicy, by cywile mogli się ewakuować wśród niszczących i spadających im na głowę ruin budynków. Mimo obrony miasta przez myśliwce i tytany klasy Warhound oraz nawet wielkiego tytana klasy Imperator, orkowie na czele gigantycznych gargantów wdarli się głęboko do środka miasta. Resztki obrońców i 30 marines czarnych templariuszy za miejsce swojego Last Stand ustanowili świątynię wyniesienia Imperatora. O ich bohaterstwie do dziś krążą legendy, a Grimaldus otrzymał miano bohatera Hellsreach. Zaraz za czarnymi templariuszami na planetę przybyli kosmiczni marines Salamandry, znani i kochani na Armagedonie. Wszędzie tam, gdzie mogli, walczyli o obronę cywilnej populacji planety, swoimi miotaczami ognia zasłaniając orkom dostęp do bunkrów z uchodźcami. Na planetę spadła druga fala orczego desantu. Część orczych meteorów spadła na planetę, niektóre jako orbitalne bombardowanie, a inne jako forma prymitywnego desantu. Wielkie rozbite orcze asteroidy, wyhamowane silnikami grawitacyjnymi, teraz były wielkimi planetarnymi fortecami, z których bram wylewały się nowe fale orczych wojowników. Powierzchnia planety niemalże płonęła. Przez wielkie centralne dżungle planety przetaczały się masywne pożary, dodając planecie apokaliptycznej aury, gdzie z daleka widać było czerwoną łunę na horyzoncie, a czarne opary dymu zasłaniały niebo na kontynencie. Komisarz Yarrick przeprowadził skuteczną kontrofensywę pancerną w centralnej części kontynentu, stabilizując front, na czele zastępów pancernych oraz dywizji szturmowych kadiańskich regimentów, które przybyły Armagedonowi na wsparcie. Z początku obrońcy zignorowali desant orków na dwa pomniejsze kontynenty Armagedonu, północny i południowy, znajdujące się na jego biegunach, gdyż nie było tam żadnych strategicznych celów. Obrońcy pożałowali jednak tej nierozwagi, gdy okazało się, że w ciągu kilku miesięcy od zajęcia tychże kontynentów orkowie przeprowadzili wielkie inwazje morskie z północy i z południa na dotąd bezpieczne nadbrzeżne miasta kopce, wyładowując z brzuchów gigantycznych okrętów podwodnych tony sprzętu wojennego oraz orczych wojowników zaraz za plecami obrońców. W końcu w czasie wielkiej bitwy o Mannheim poległ bohater generał Kurow. Kolejne wielkie bitwy odbyły się o kopce Diabolus, Infernus i Hades. Orkowie oblegali miasta, jednak obrońcy kierowali się inspiracją swojego bohatera, Yarricka, każąc płacić atakującym krwią za każdy zdobyty metr miasta.
Potężne tytaniczne garganty walczyły na nadbrzeżach miast po kolana w wodzie przeciwko tytanom Imperium w pięknym, ale przerażającym spektaklu. Zrzucano bomby na kopce, jednak obrońcy się nie poddawali. W tajnej misji Imperium dokonało samobójczej operacji swoim Legionem Karnym, Legion przestępców lub dezerterów z Gwardii Imperialnej, zmuszony do ponownej walki. Imperium wysłało ich celem zlikwidowania zdradzieckiego gubernatora. Hermann von Trapp został zamordowany. Spotkał go los, jaki czeka każdego zdrajcę Boga Imperatora. Po 2 latach intensywnej wojny wydawało się, że obie strony dotarły do kresu swoich możliwości. Orkowie zajęli oba pomniejsze kontynenty, rządzili na morzu oraz zajęli połowę zarówno Armageddon Prime, jak i Armageddon Secundus, wraz z kilkoma miastami kopcami. Obrona Imperium była jednak skuteczna. Orkowie nie zdobyli przewagi ani w atmosferze, ani w kosmosie, dzięki czemu na planetę z każdym miesiącem przybywały kolejne posiłki. Dzięki geniuszom taktycznym komisarza Yarricka i generała Kurowa udało się ustabilizować front, zmusić orków do niewydolnego oblegania pozostałych miast kopców. Dzięki kosmicznym Marines takim jak Helbrecht oraz Grimaldus z Czarnych Templariuszy czy mistrzowi Tushanowi z Salamander skutecznie broniono kluczowe miejsca oporu. Wojna przeciągała się. Po stronie Imperium walczyli już nie tylko Stalowy Legion, ale i gwardziści imperialni z elizjańskich desantowców, z krygańskich korpusów śmierci, kataczańskich wojowników dżungli czy mordiańskiej gwardii, wraz z licznymi zakonami kosmicznych Marines, w tym Gwiezdnych Lwów, Aniołów Odkupienia, Czarnych Smoków, Srebrnych Czaszek, Mortyfikatorów, Egzorcystów czy wspomnianych już Czarnych Templariuszy i Salamander. Do tego Inkwizycja z Ordo Hereticus ścigająca zdrajców i popleczników gubernatora von Straba wraz z Ordo Xenos i ich oddziałami Deathwatch. Do tego siły Mechanicus i ich Skitarii, zakony sióstr bitwy, oddziały policji Adeptus Arbites czy zabójcy z Officio Assassinorum. Po stronie Ghazghula stanęły chyba wszystkie znane orcze klany w galaktyce, wraz z potężnymi i respektowanymi tak przez orków, jak i przez ich wrogów hersztami, w tym wielki diabeł Gorsnik, wódz najemniczych krwawych toporów, czy też Nazdreg Ug Ugrub, najbogatszy ork w galaktyce i handlarz bronią, herszt złych księżyców, który przekazał Ghazghulowi wynalazki swoich mekaniaków. Kluczowym sojusznikiem Ghazghula był też tak zwany Orkimedes, nazywany tak przez swój szalony geniusz orczego wynalazcy, najlepszy mekaniak w galaktyce, który skonstruował dla Ghazghula niezwykłe urządzenie teleportujące, kluczowe dla jego strategii walki na Armagedonie. Ork tak niebezpieczny, że Imperium wydało na niego zlecenie Officio Assassinorum.
Wojna na Armagedonie trwa do dziś, czyli przełomu 41 i 42 tysiąclecia. Obecny konflikt uległ stagnacji, co jest tak naprawdę eufemizmem na to, że nadal co miesiąc giną miliony, ale front niewiele się przesuwa. Planeta Armageddon zebrała chyba największe siły zbrojne w ciągu ostatniego tysiąclecia, a być może nawet największe siły w historii całego kosmosu. Jest to zaiste apokaliptyczna wojna, w której uczestniczy każda znana nam frakcja i imperialny urząd przeciwko największemu ła w historii galaktyki. Dla zielonoskórych Armageddon stał się utopią. Legenda Armagedonu rozgrzewa furię orków w całej galaktyce, którzy przylatują na planetę, jak na wakacje, by uczestniczyć w wielkim orkowym Ragnaroku. Nawet 13. Czarna Krucjata i upadek Kadii wraz z powstaniem wielkiej wyrwy chaosu Cicatrix Maledictum nie przerwała walki o Armageddon. Imperium nie może wycofać się z planety, bo jeśli odda pole orkom, planeta stanie się miejscem, z którego będą mogli oni atakować serce Imperium w sile większej niż kiedykolwiek w znanej galaktyce. Dokonanie eksterminatusu planety też jest niemożliwe z powodu znaczenia strategicznego planety oraz nawet technicznej niemożności przeprowadzenia operacji z powodu obecności floty orków na orbicie. Wraz z nadwątleniem bariery między rzeczywistością a immaterium na Armageddon ponownie ruszyły armie demonów, stając się trzecią stroną konfliktu o planetę. Teraz orkowie i ludzie walczą zarówno przeciwko sobie, jak i przeciwko demonom, demonom Khorna i Tzeentcha. Swoje placówki na planecie wydzierają zdradzieccy Marines, gdzie dokonują krwawych rytuałów, by przywołać coraz to większe demony. Sytuacja ta sprawia, że na planetę przybywa coraz więcej agentów Ordo Malleus, obawiających się, że berserkerzy Khorna zechcą przywołać na planetę demonicznego prymarchę Angrona, który poprowadzi drugą inwazję gniewu, tak jak pół tysiąca lat temu. Na przełomie tysiącleci Ghazghkull Mak-Urak Traka opuścił planetę z niewiadomych przyczyn. Może mu się wojna znudziła, a może po prostu ma jakiś jeszcze większy cel, jeszcze większą wizję od proroka Gorka i Morka. Zbiera on swoje siły i wydziera na przedmurzu Armagedonu swoje orkowe imperium. W pogoni za nim ruszyła ekspedycja komisarza Yarricka, jego arcywroga, wraz z krucjatą czarnych templariuszy na czele z ich wysokim marszałkiem Helbrechtem. I w ten oto sposób dalej toczy się w samym sercu galaktyki wielka apokalipsa w mrocznej przyszłości Warhammera 40 000.
Trzecia wojna o Armageddon to strasznie obfity temat. Samo oblężenie Hellsreach zasługuje na zupełnie osobny film. Pewnie kiedyś taki zrobię. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to możecie to zrobić co miesiąc na serwisie Patronite, link w opisie, albo możecie mnie wesprzeć jednorazowo poprzez link do zrzutki.pl, też link w opisie. Po prawej znajdziecie playlistę z innymi filmami na temat lore Warhammera 4000. Ja bardzo dziękuję moim patronom, w tym Tomasz Zatej, Mikołaj Dudziak, Paweł Piechowicz, Michał Tyborowski, Daniel Popławski czy Michał Kurbiel. To wszystko ode mnie na dziś. Pozdrawiam.